Życie pod jednym dachem, ale nie bycie razem, takie zrobienie kroku w tył, nigdy nie sądziłem, że ty coś takiego czujesz. Zawsze myślałem, że to jest inaczej. Nie chodzi o to, żeby wrócić dosłownie do tego, co było. Kurczę, nigdy tak wcześniej nie myślałem o tobie. Komunikacja to jest y, jakieś takie dążenie do coraz lepszego poznania się wzajemnego, które ma prowadzić do jakiejś głębokiej duchowej, psychicznej i takiej cielesnej y, bliskości i jedności. Chodzi o to, żeby tak z sobą rozmawiać, tak spędzać czas, tak układać relacje, aby się naprawdę poznać, a nie pozornie. I chodzi o to, żeby to poznanie wykorzystać do budowania jedności. Bo można coś wiedzieć o drugim człowieku i jakby tego nie podjąć. Jakby działać ciągle na przekór, w złości. Komunikacja to jest nieustanny proces poznawania tak naprawdę, żeby to nas doprowadziło do jedności. Bo kiedy jest jedność, to małżeństwo może wyrazić to, czym jest sakrament małżeństwa. Czyli ten związek między Chrystusem a Kościołem. Związek między miłością Boga a miłością człowieka. Ale istnieje też, wiemy, niedojrzały sposób przeżywania kryzysu, czy takiego zasklepiania się w tej złej komunikacji. Kiedy jedność zostaje powolutku, małymi krokami zakopana, kiedy okopujemy się w pewnych schematach myślenia o drugiej osobie, kiedy pojawiają się zranienia, niezdolność do przebaczenia, oziębłość, wycofanie, często w ostatnim etapie e, życie pod jednym dachem, ale nie bycie razem. I wcześniej czy później albo dochodzi do takiej sytuacji, że po prostu ludzie z sobą żyją w ogóle się nie kochając, albo ta relacja się rozpada. Dochodzi do rozwodu, do zdrady, do wielkiej katastrofy również w życiu bardzo często po prostu dzieci.
Warto zastanawiać się nad tym, podejmować taką refleksję, czym w moim małżeństwie jest komunikacja. Jeśli w jakiś sposób uda nam się wejść na taką nową ścieżkę komunikacji w małżeństwie, to mogą się pojawić pewne bardzo pozytywne tego konsekwencje, czy lepiej powiedzieć owoce. To znaczy, jeśli uda nam się troszeczkę wycofać z tych takich schematów oskarżeń i ocen, a lepiej zrozumieć drugą osobę, co tak naprawdę ona myśli i czuje, jeśli uda mi osobiście wyrażać się to, co ja myślę i czuję, to może pojawić się taki efekt nowego zrozumienia drugiej osoby. Kurczę, nigdy tak wcześniej nie myślałem o tobie. Nigdy nie sądziłem, że ty coś takiego czujesz. Zawsze myślałem, że to jest inaczej. To może bardzo dużo pozytywnego wnieść do komunikacji. Dalej, takie zrobienie kroku w tył sprzyja również powrotowi do pewnych uczuć, pewnych wrażeń, pewnych doświadczeń, które były na początku relacji małżeńskiej czy, czy miłości między mężczyzną i kobietą. I to też jest szansa, żeby w sobie odnowić pewien zapał. Że my chcemy teraz, nawet w trudnej sytuacji, dążyć do czegoś, do czegoś pięknego, co może było na początku, a troszkę zostało zagubione. I teraz nie chodzi o to, żeby wrócić dosłownie do tego, co było, ale żeby wzbić się na jakiś nowy poziom piękna, nieco inny niż wcześniej, nieco bardziej dojrzały, naznaczony pewną drogą, pewnym procesem przechodzenia, wzrastania, dojrzewania. Tym niemniej te uczucia, wspomnienia tego, co było pozytywnego, mogą naprawdę dać nam taką energię, żeby iść do przodu. To wszystko prowadzi do komunikacji dojrzałej, do jedności. Warto ten proces podejmować na różne sposoby. Zwróćmy jeszcze uwagę na wesele w Kanie Galilejskiej. To jest taka dobra historia z życia Jezusa i Maryi, zresztą dziejąca się w kontekście małżeńskim, bo jest to wesele. Po prostu impreza po ślubie, mówiąc tak kolokwialnie. Zwróćmy uwagę na to, że tam dokonuje się właśnie taki proces komunikacji dojrzałej. Na weselu pojawia się pewien problem, brak, brak wina. Wino, które jest symbolem obfitości, piękna życia, radości. I właśnie w tym najpiękniejszym momencie, najpiękniejszej relacji w życiu, małżeństwo, ślub, wesele, brakuje tego właśnie czegoś, tego najważniejszego. Oczywiście mówimy tu na poziomie symbolu. I właśnie ten brak wina mógłby doprowadzić całe wesele do kompromitacji, ale Maryja zauważa problem dziejący się gdzieś w kulisach wesela. Jezus, choć wydaje się troszkę szorstko, odzywa się do swojej matki, ale też zauważa i odpowiada na tę głęboko ukrytą potrzebę, na ten problem, którego tak na zewnątrz nie widać od razu. To jest właśnie dla nas taki przykład dojrzałej komunikacji. Dostrzec coś głębiej niż do tej pory, niż to, co mi się wydaje, niż to, co myślę od lat. To jest naprawdę ogromne zaproszenie dla każdego małżonka.
Takie zrobienie kroku w tył.